W tej nauce Chrystusa dziś chcemy się pochylić nad siódmym błogosławieństwem, mianowicie błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Jakaś wielka przed Bogiem zasługa i u Boga nagroda, kto to będzie spełniał. Pokój jest jednym z największych dóbr w życiu człowieka. Można mieć wielkie stanowisko w społeczności, wywyższonym przed ludzi. Można mieć wielkie konto w banku. Można się cieszyć sportowym zdrowiem. Ale jeśli do jakiegoś powodu człowiek nie ma pokoju w sercu, jemu się żyć nie chce. Nic go nie cieszy. Wszystko na nic. Patrzmy, jak ogromnie tę wartość doceniał Pan Jezus i przynosił swoim. Ile razy Pan Jezus spotykał się z apostołami, to zawsze ich tak samo witał. Pokój wam. To Pan Jezus, kiedy wysyłał apostołów i uczniów na naukę, to powiedział: gdziekolwiek wejdziecie i przyjmą was, wasz pokój spocznie na nich. Gdy was nie przyjmą, otrząśnijcie nawet proch z nóg waszych, który przywarł na tym miejscu do waszych nóg. I pokój wasz wróci do was. Tak pięknie o tym przykazaniu, o tym błogosławieństwie nauczał święty Jan Paweł drugi w Toruniu siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Tak mówi do nas Chrystus w kazaniu na górze. Z głębi swego serca miłującego wypowiada pragnienie naszego szczęścia.
Chrystus wie, że największym szczęściem człowieka jest takie zjednoczenie z Bogiem, które człowieka czyni Synem Bożym. Pośród różnych dróg prowadzących do pełni szczęścia wskazuje i tę, która prowadzi przez czynienie pokoju i dzielenia się nim z innymi. Ludzie pokoju godni są imienia synów Bożych. Takich Chrystus nazywa szczęśliwymi. Drodzy bracia i siostry, bez wewnętrznej odnowy i bez pokonania zła i grzechu w sercu, zwłaszcza bez miłości, człowiek nie będzie miał wewnętrznego pokoju. Pokój może przetrwać tylko wówczas, gdy jest zakorzeniony w wyższych wartościach, oparty na normach moralnych, otwarty na Pana Boga. Nie może natomiast ostać się, jeśli został wzniesiony na grząskim gruncie obojętności religijnej, płytkiego pragmatyzmu. Rodzi on w sercu ludzi i w życiu społeczeństwa z ładu moralnego się, porządku etycznego, zachowania Bożych przykazań. Pokój może być w pełni tylko od Boga. Ludzie w pełni pokoju nam nigdy nie mogą dać i poza drogą Bożą człowiek nigdy pełnego pokoju nie osiągnie. Kiedy w raju Pan Bóg stworzył człowieka, był ogromnie szczęśliwy, bo miał pokój Boży. Kiedy zgrzeszył, skończył się Boży pokój. Był pełen niepokoju, bojaźni. Nic go już w raju nie cieszyło, skrył się, bo zawsze pokój zabiera grzech. Każdy grzech. Kiedyś jeden z księży opowiadał z jednej diecezji tu na południu Polski. Wezwano mnie do chorego do szpitala. W czasach komunizmu to jeszcze było. Bo wtedy księdzu do szpitala normalnie nie można było wejść, ale na wezwanie chorego pozwalali.
Dano mi specjalny taki płaszcz biały lekarski, żebym uważał, bo to bardzo zakaźny oddział chorób skórnych, wenerycznych. W tamtym czasie jeszcze ludzie nie umieli ratować się antybiotykami. To były pierwsze lata yy, po wojnie. Poprowadzono mnie do łóżka, gdzie leżał człowiek, ale właściwie mówi szczątki, kości obleczone skórą. Spowiedź i po spowiedzi ten człowiek mówi: proszę księdza, ja pochodzę ze wsi, ale jakoś Pan Bóg nie skąpił mi zdolności. Wybijałem się, poszedłem do szkoły, skończyłem technikum. Wtedy kwitły budowy i odbudowy po wojnie. Ponieważ miałem dobre świadectwo, dali mnie na kurs obsługi wielkiego dźwigu. Byłem bardzo młody, jeszcze nie miałem dwudziestu lat. Zacząłem po tym kursie pracować bardzo sprawnie. Przyszły wielkie pieniądze, bo stanowisko odpowiedzialne. Grono współpracowników po każdej wypłacie zrzucali się i robili sobie taką bibę. Ja się nie wyróżniałem, cząstkę dawałem, ale nie chciałem pić. Mieli mi ogromnie za złe, wynosisz się. Myślisz, żeś większy od nas. Żeby mi dali spokój, zacząłem uczestniczyć. Tak po paru miesiącach wciągnąłem się. Przyszło picie, czasem większe, niekontrolowany. Po pracy było wolne. Przyszły nieodpowiednie spotkania i przyszedł grzech. I wtedy, bo do tej pory byłem tak szczęśliwy, tak zadowolony, Prysnął pokój z mojego serca. Więc zacząłem pić częściej, żeby to zagłuszyć. I coraz więcej. Przyplątała się po pewnym czasie choroba, bardzo wstydliwa. Ja ze wsi człowiek, wstydziłem się o tym komuś powiedzieć, a tym bardziej lekarzowi. Kiedy już nie mogłem wytrzymać, poszedłem do lekarza, było za późno. I teraz tutaj leżę i czekam na swój koniec. I mówi, proszę księdza, tak analizuję swoje życie. Kiedy grzech się w moje życie włączył, skończyło się moje szczęście i prysł pokój z mojego serca. To grzech mi zabrał pokój, radość, potem uznanie u ludzi, bo kiedy się dowiedzieli o mojej chorobie, odwrócili się. Oczywiście zabrał mi pracę, z której się tak cieszyłem. A teraz, proszę księdza, wyciąga rękę po ostatnią daninę w moim życiu, po moje życie. Pamiętajmy, grzech zabiera człowiekowi to, co jest jego szczęściem, pełnym szczęściem. Zabiera pokój. Grzech nie tylko rozwija wspólnotę z ludźmi, ale przede wszystkim wspólnotę z Bogiem. Na scenie grzechu ludzkiego pojawia się trzecia, najważniejsza postać. Nie z tego świata. Aby buntować człowieka przeciw Bogu, wypaczać jego prawdziwy obraz, wmawiać człowiekowi, że może być szczęśliwy bez Boga. A śmierć, mówi Księga Mądrości, weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają ją ci, którzy do niego należą. Tak kończy się początkowy stan szczęścia człowieka w raju i został potem zrujnowany pokój na świecie. Prawdziwy pokój człowiekowi przynosi Chrystus. To On przyszedł z nieba na ziemię i zwyciężył grzech, który jest korzeniem niepokoju.
To dlatego tak często, jak wspomniałem, Pan Jezus tym pozdrowieniem witał się. Pokój wam. Bo go każdemu człowiekowi przyniósł. Kiedy Napoleona spytano, kiedy już był umierający na Wyspie Świętej Helenie w niewoli u Anglików, jaki miał najszczęśliwszy dzień w życiu, to powiedział po zastanowieniu: dzień pierwszej komunii. Tam przyszedł Chrystus i on wtedy odczuł prawdziwy pokój. To ten wielki dar. I dlatego w naszym życiu ogromnie powinniśmy dbać o bliskość z Chrystusem, bo wtedy otrzymujemy ten największy dar, poza łaską Bożą, pokój, który człowieka wypełnia. Dopóki grzech nie przestanie istnieć w każdym człowieku, dopóty pokój na ziemi nie będzie. Przychodzi Chrystus na świat rozbity, podzielony, skłócony. Przychodzi, aby właśnie człowiekowi przynieść pokój. Pokój z Bogiem i pokój z człowiekiem. Ten dar jest w naszym życiu takim ogromnym, wielkim dobrem. Dlatego pokój przynosi człowiekowi modlitwa i sakramenty. To w jednej parafii rodzina, kilkoro dzieci, jak to dawniej bywało. Wśród dzieci czteroletnia najmłodsza córeczka. Wszyscy w Wielką Sobotę wybierają się na rezurekcję, bo jeszcze kilkadziesiąt lat temu było tak, że ktokolwiek żył na rezurekcji, musiał być. Przynajmniej raz w roku, ci, którzy w ogóle nie chodzili. No dziś jest nieco inaczej.
No i cieszą się wszyscy, żeby nie zaspać, żeby zdążyć dojechać, bo było parę kilometrów do kościoła, żeby szybko wstać. Bo przecież trzeba przywitać Pana Jezusa zmartwychwstałego. Mała dziewczynka nie dospała, choć bardzo cicho się zachowywali ci, którzy wstali. Zerwała się i w płacz, żeby ją ubierać, bo ona chce pojechać i zobaczyć Pana Jezusa zmartwychwstałego. Wszyscy w tym domu byli taką przeciętną katolicką rodziną. Ojciec był jakiś ogromnie zamknięty, gorzki, niedostępny. Przyszedł do córeczki i mówi tak: słuchaj, ja cię nie wezmę, tam tyle ludzi, ciasno ogromne. Tylko ja poproszę, to ci Pana Jezusa Zmartwychwstałego przywiozę. Oczywiście dziecko uwierzyło. Jakoś dopadła go łaska Boża, była jakaś odpowiednia nauka rezurekcyjna. Po wielu latach poszedł do spowiedzi. Oczywiście po spowiedzi do komunii. Ożył. Przyszedł pokój Boży do serca. Nie mogli go poznać z rodziny, kiedy wracali do domu. Uśmiechnięty, kontaktowy, radosny. Przyjechali do domu, wybiegła ta, która czekała na Pana Jezusa. Ojciec złapał ją, przytulił do serca, ucałował i zaczyna tłumaczyć: widzisz, dziecko, Pan Jezus miał tyle zajęcia i coś tam jeszcze. A ona mówi: tato, ja już zobaczyłam Pana Jezusa zmartwychwstałego. Zdumiony pyta, gdzie? W twoich oczach. Pokój, jedno z największych dóbr, jakie człowiek w życiu może otrzymać. To dlatego tę wartość Pan Jezus w tych ośmiu błogosławieństwach umieścił. Doceniajmy w naszym życiu pokój. Może człowiek być chory, Spotkałem w moim kapłańskim życiu ludzi chorych i umierających. Tak mi kiedyś opowiadał nieżyjący już ksiądz Jasio Dudek, były proboszcz Tomaszowic. Kiedy był wikariuszem w Werbkowicach, miał bardzo pobożnego takiego starszego pana na wsi. Pewnego razu posłyszał, że ciężko chory, mówi. Po obiedzie siadłem na motor, pojechałem, ucieszył się ogromnie. Wziąłem krzesło, siadłem przy jego łóżku i w pewnym momencie on mi z taką radością mówi: proszę księdza, ja głośno nie mówię, żeby tu nie słyszeli w rodzinie. Ja dzisiaj umrę. Proszę księdza, czy ksiądz sobie wyobraża? Ja na własne oczy dzisiaj żywego Pana Jezusa zobaczę. To są ludzie pokoju, widzicie. Dlatego o ten pokój w naszym życiu my się musimy modlić. Jak powiedziałem, częsta spowiedź, sakramenta święte i jest pokój w sercu. Czasem może będzie trudno koniec z końcem związać, czy dotknie jakieś inne cierpienie, ale w sercu człowiek jest spokojny. Wczoraj przyjechał tutaj taki pan z Warszawy. On nie mógł dzisiaj być, bo jakieś tam ma ważne zajęcie dzisiaj, ale mówię, że któregoś miesiąca on takie świadectwo da. Yy, opisuję, bo dał takie, przywiózł świadectwo wczoraj, zostawił pan Grzegorz. Zachorował dość daleko w swoim życiu, odszedł od Pana Boga. Zaczęły mu dokuczać wielkie plamy na skórze. Po wizycie u dermatologa okazało się, że to początek okropnej choroby, łuszczyca. Rozpocząłem leczenie. Choroba w szybkim tempie rozwijała się. Lekarze dawali mi coraz to nowe leki, maści, pigułki, witaminy, a moje ciało wyglądało coraz straszniej. Plamy przekształcały się w bolesne, otwarte rany, rozlały się po całym ciele.
Zostałem poddany szpitalnemu leczeniu. Codzienne naświetlania, zastrzyki, ogromne ilości maści, leków doustnych. Leczenie trwało i trwało, ale poprawy nie było. Wtedy pojawił się u mnie jeszcze większy bunt przeciw Bogu. Zastanawianie się nad wszystkim i nad sensem wiary. Moja siostra opowiadała mi wtedy o Wąwolnicy i o cudownych tam zdarzeniach, jakie za pośrednictwem Matki Bożej dokonują się. Opowiedziała, jak ona sama została uwolniona od zła w jej życiu. Jak po uzdrowieniu ułożyła sobie życie i jest najszczęśliwszą osobą na świecie. Nie wierzyłem w to. Nie wierzyłem i nie chciałem pojechać. To trwało dość długo. Pewnego dnia zdecydowałem się. Pojadę na indywidualną modlitwę uzdrowienia. Wtedy rozpoczęła się walka i pojawiły się przeciwności. Teraz wiem, że szatan to robił, abym tam nie dotarł. Niestety nadal nie wierzyłem w to, że mogę być uzdrowiony. Kiedy już dotarłem, uklęknąłem przed Matką Boską cudowną i z jednej strony nie wierząc, w głębi serca tak bardzo pragnąłem wiary. Po rozmowie z księdzem i modlitwie o uzdrowienie wróciłem do domu. W ciągu tygodnia choroba ustąpiła zupełnie. Każdego dnia obserwowałem swoje ciało i obserwowałem, jak znikają rany. Już pierwszego dnia odstawiłem wszelkie maści i leki. Po kilku dniach po chorobie nie było śladu. Pojechałem do swojego lekarza, który prowadził mnie tyle lat. Popatrzył na mnie i ogromnie się zdumiał. Po ranach, które były na ciele otwarte, nawet blizn nie było. Minął już ponad rok od tego cudownego uzdrowienia. Jestem zupełnie zdrowy, a duchowo zupełnie inny. Jak to dobrze, że tu się gromadzimy, gdzie jest i modlitwa, i święte sakramenty.
Pomódlmy się o ten wielki dar, aby nas nigdy nie opuszczał w naszym sercu, co bykolwiek się w życiu stało. Ale módlmy się o ten pokój dla naszych najbliższych, bo my wiemy, co to znaczy, jak jest pokój między ludźmi w domu, w rodzinie, w sąsiedztwie. Tak jest dzisiaj ogromnie poróżnione nasze społeczeństwo. Pewne siły to celowo robią, dzielą nas. To jutro mamy taki piękny dzień pamięci żołnierzy wyklętych. Oni szli i chcieli nieść dobro, nie tylko dla siebie, dla tego, co było dla nich tak kochane, dla Polski. A potem byli tak wyszydzani, mordowani i po morderstwach zabijani. To dzisiaj też westchnijmy za nich w naszej modlitwie powszechnej.